Jak myślicie, co dostaniemy z tego, z tej pracy? Myślę, że no szóstki to wątpię, czy dostaniemy, ale piątkę to już na tysiąc procent. W końcu robiłyśmy ten projekt razem. Tak, masz rację. Wyszedł nam świetnie. Ale ja... No, ciągle uważam, że źle zrobiłyście, zaczynając zadawać ze mną. W końcu nikt mnie w tej szkole nie lubi. A co jeśli się kiedyś pokłócimy? A już będzie za późno, bo nikt was nie będzie inny lubił, przez to, że się ze mną zadajecie. Właśnie nie. Wszyscy nas lubią. I ciebie też zaraz polubią. Zobaczysz, muszę cię tylko trochę bliżej poznać. Tak, jasne. A prędzej czy później powiedzą mi, że jestem brzydka, głupia i niefajna. Zadowolona? Mm, nie. No właśnie. Ojejku, będzie dobrze. Teraz najważniejsze, żeby pani była zadowolona z tego naszego projektu. No wiesz, a ja Mia ma rację. Teraz najważniejsze jest, żeby pani spodobał się ten projekt i żeby, żebyśmy dostały chociaż no tą piątkę. Ale moim zdaniem będzie szóstka. No w sumie racja. W końcu zrobiłyśmy ten projekt świetnie. Wspólnymi siłami zawsze wszystko się udaje. Macie rację. To co? Czekamy na dzwonek. No. Nie mogę się doczekać, kiedy to pani pokażemy. To się doczekasz szybko. Jej! Dobra, chodźcie. Czekajcie! Głupi dzwonek. Dobrze, moi drodzy. Witajcie na lekcji historii. Proszę mi najpierw powiedzieć, kto zrobił projekt, pracę domową. Mm, pani my nie zrobiłyśmy. Niech jedna z was wychodzi na środek i nam tłumaczy dlaczego. Nie zrobiłyśmy tego projektu, bo zapomniałyśmy i nie miałyśmy czasu. Świetnie, minusik dla każdej z was. Na swoje miejsce. Chłopaki, widzę, że wy także nie macie projektu.
Zapomnieliśmy? Zapomnieliśmy? To ci wystarczy? Takie słowa zapomnieliśmy? Boże, ludzie, wy jesteście nienormalni. Prosta, zwykła praca domowa, a wy nie macie na nią czasu? Ona zajęła wam, zajęłaby wam dwie, trzy minuty. A wy przychodzicie do szkoły bez projektu i mi mówicie, nie ma, nie mieliśmy czasu? Albo zapomnieliśmy. No, przepraszam. Nie, nie, przepraszam. Każdy z was dostaje pałę. Gratulacje. Dziewczyny, wy chociaż zrobiłyście? Tak. Zapraszam, pokażcie. No więc my zrobiliśmy o średniowieczu. Yy, narysowałyśmy obrazek i zrobiłyśmy opis. Bardzo dobrze. Wspólnie to zrobiłyście? Tak. Każda dostaje szóstkę. No. Weźcie na razie ze sobą ten projekt, to na przerwie zostawicie tutaj na ławce. Ja go potem wywieszę. Dobrze. Dobrze, otwórzcie książki na stronie czterdziestej czwartej i zaczynamy lekcję. Proszę mi powiedzieć, o czym rozmawialiśmy na ostatniej lekcji przed tematem o średniowieczu. Rozmawialiśmy o starożytnych cywilizacjach, o Rzymie między innymi i o bogach greckich. Bardzo dobrze. Otwórzcie na tej stronie o Rzymie i proszę, kto mi powie, w jaki sposób był rządzony Rzym. Na jakie sposoby był rządzony Rzym? Nie wiem, proszę pani. Mija? Rzym był rządzony na trzy sposoby. Najpierw, najpierw przez królów, potem przez grupę ludzi wybieranych przez naród i potem przez cesarzy, którzy też byli królami, tyle że inaczej się nazywali. Cytat z książki. Bardzo dobrze. Plusika od razu dostajesz. Proszę mi wymienić chociaż jednego cesarza rzymskiego. Mogę ja wymienić? Zosiu? Neron. Był szalony i zły. Niektórzy twierdzą, że podpalił Rzym. Bardzo dobrze. Otwieramy na kolejnej stronie z bogami greckimi. Kto, kto, kim była bogini mądrości?
Wszyscy otworzyli? Tak! Dobrze, więc kto mi przeczyta, kto był boginią mądrości? Proszę, nie mogę? Lila? Atena była boginią wojny i mądrości, dlatego jej, jej symbolem była mądra sowa. Wierzono, że dysponuje szczególną mocą chroniącą Atenę. Dlatego też obywatele, obywatte, obywatele Aten kochali ją i czcili. Zbudowali Atenie świątynię, Partenon, wysoko na Akropolu, wzgórzu górującym nad miastem. No dobrze. Masz plusa, nie dostaniesz piątki, ponieważ miałaś trochę błędów, gdy mówiłaś. Dobrze. Proszę mi powiedzieć, proszę mi wymienić bogów greckich. Kto mi wymieni? Proszę pani, ja mogę. Aniu. Heros, posłaniec bogów, Afrodyta, bogini piękna i miłości, Zeus, król bogów, Hera, królowa bogów, patronka kobiet i dzieci, Demeter, bogini zbóż i ziemi uprawnej, uprawnej, Hades, bóg świata zmarłych. Bardzo dobrze, piątka. Dobrze, um, otwórzcie jeszcze ćwiczenia na stronie sześćdziesiątej. Zróbcie zadanie pierwsze i drugie, trzecie i czwarte macie zadane do domu. I oczywiście jeszcze Wam powiem, że za tydzień jest... nie. Pojutrze jest klasówka z historii. Z tematu starożytne cywilizacje o bogach greckich. Zauważyłam, że tak pięknie mówiliście, odpowiadaliście na lekcji na ten temat, dlatego postanowiłam, że ta klasówka Wam się przyda. Proszę się na nią przygotować. Jeśli zobaczę na klasówce u kogoś jakieś błędy, dostanie on jedynkę. To zrozumiałe? Tak, proszę Pani. Zrozumiałe. Dobrze. To teraz zróbcie zadanie pierwsze i drugie ze strony sześćdziesiątej.
Pół godziny później. Dobrze, wszyscy już skończyli? Tak! Dobrze. Mm, za chwilę jest dzwonek, dlatego proszę się spakować. Bardzo dobrze odpowiadaliście na lekcjach, dlatego każdy z was ma piątkę. Oczywiście z projektów mają tylko dziewczyny szóstkę, ponieważ nikt inny nie miał czasu zrobić ten projekt. Pamiętajcie, żeby na jutro zrobić, bo jeśli jutro projektu nie będzie, to będzie jedynka w dzienniku, długopisem, nie ołówkiem. Dobrze, proszę pani. Zrozumiałyśmy. No. To spakujcie się. Dziękuję wam za lekcję. Dobra. Oh, ciekawa ta lekcja, ale na serio, klasówka. Oh my god. No, zdążymy się nauczyć, jak myślicie? Moim zdaniem zdążymy w końcu. Nawet dobrze nam idą. Nawet dobrze nam idzie ten temat o bogach greckich. No. Teraz jaką lekcję mamy? Geografię. Najgorszą na świecie. Dlaczego? No, z geografii dostaję zawsze pały. A potem siedzę nad książkami wieczorem cały wieczór. Mama mi każe. Mm, rozumiem. Cóż, jakoś przeżyjemy, zobaczysz. Ale ja. Damy radę, zobaczysz. Zdasz jakoś ten test, a tym razem jestem pewna, że nie dostaniesz pały z geografii. Tak, niby dlaczego? My jesteśmy przyjaciółkami, teraz jak coś, to ci pomożemy. No właśnie. Dzięki, jesteście super.